Czy visual merchandising oznacza, że po prostu mam ułożyć ładnie aranżację w sklepie towaru? Czy działania visual merchandisingowe polegają tylko i wyłącznie na tym, żeby zrobić ładną aranżację witryny, jakąś dekorację, na, nakleić naklejeczkę pod tytułem e, nowa kolekcja? Czy działania visual merchandisingowe polegają na tym, żeby pięknie wystylizować manekina? Czy działania visual merchandisingowe polegają na tym, żeby w sklepie z dekoracjami wnętrz ułożyć ładną aranżację na stole? Nic bardziej mylnego. Działania visual merchandisingowe przede wszystkim służą temu, żeby podnosić obroty i zwiększać zyski danego biznesu. Działania visual merchandisingowe, ich podstawowym celem jest sprzedaż produktu w pierwszej cenie, produktu nieprzecenionego. W związku z tym to, że przy okazji, budując fajną ekspozycję, e, budując dobrą ekspozycję sprzedażową, ona jest jednocześnie ładna i atrakcyjna, to to jest element dodatkowy, tak? Natomiast priorytetem i najważniejszym elementem działań visual merchandisingowych jest dobra sprzedaż i powodowanie takiego dynamicznego ruchu towaru w punkcie sprzedaży. Czy tych działań visual merchandisingowych, strate-, budowania strategii visual merchandisingowej można się nauczyć? Tak, zdecydowanie można się nauczyć. Co więcej, warto się tego nauczyć. Dlaczego warto się tego nauczyć? Dlatego, żeby, żebyście sprzedawali swój towar w sklepach w pierwszej cenie, żeby ten towar był sprzedawany w ładny i atrakcyjny sposób, żeby ta prezentacja była ładna i atrakcyjna. Jeżeli w Waszym sklepie będzie ładnie, będzie atrakcyjnie, do tych sklepów klienci będą chętniej przychodzili i chętniej robili zakupy, tak? Czyli odpowiadając na pytanie, czy w visual merchandisingu chodzi o to, żeby była, była ładna ekspozycja w sklepie? Nie. W pierwszej kolejności w visual merchandisingu chodzi o to, żeby ekspozycja była sprzedażowa, a drugim elementem dopiero jest to, żeby ekspozycja była atrakcyjna. Jeżeli chcesz więcej się dowiedzieć na temat tego, jak budować ekspozycję zgodną ze standardami visual merchandisingowymi, ale tak, żeby ona wpływała na wyniki sprzedaży, o jakie elementy zadbać, żeby w sklepie było dobrze, atrakcyjnie, ale jednocześnie, to co jest najważniejsze, sprzedażowo, zachęcam Cię do skorzystania z naszego kursu online Jak przyciągnąć klienta do sklepu, podstawy visual merchandisingu. Tam jest wprowadzenie do wszystkich zagadnień związanych z visual merchandisingiem. Tam są opowiedziane wszystkie tematy związane z tym, co sklep musi spełniać na początku, tak jakby w rozpoczynając biznes lub jeżeli już funkcjonuje Wasz biznes, co trzeba w sklepie pozmieniać, wcale nie inwestując bardzo dużych pieniędzy, ale na co warto jest pozmieniać w sklepie, żeby móc wprowadzić zasady visual merchandisingu. Zachęcam Cię więc do kursu online Podstawy Visual Merchandisingu. Kurs wideo.